Siema, ziomale! Je, jeśli chcecie, żeby ludzie was znienawidzili, to jest na to kilka prostych sposobów, co możecie zrobić w tym kierunku. To też działa w drugą stronę, jeżeli tego nie zrobicie, to was nie znienawidzą. Także wybierzcie, co chcecie, zostawiam wam pole do interpretacji. Bycie atrakcyjnym i pożądanym przez płeć przeciwną nie sprawi, że inni będą nas lubić. Wręcz przeciwnie, mogą nas na to, za to znienawidzić. Zwłaszcza osoby tej samej płci co my. No, tutaj po prostu w grę wchodzi najzwyklejsza w świecie zazdrość. Ej, ja sobie skoczę tylko do sklepu po picie, dobra?
Dobra, dobra, spoko.
Siema, głupia sprawa, w sumie nie znamy się, ale chciałabyś może podać numer do tej twojej koleżanki, co teraz poszła.
No, pięć i... A.
Jeśli nie zależy ci na sympatii innych ludzi i pragniesz zostać znienawidzony przez otoczenie, to musisz być bardzo głośny, gwiazdorzyć w towarzystwie i ogólnie pchać się przed szereg w każdej możliwej sytuacji. Ludzie nienawidzą osób typu hop do przodu, hyc na płot, takich głośnych, przekrzykujących wszystkich dookoła, więc jeżeli pragniesz być znienawidzony, no to twoje zachowanie powinno wyglądać mniej więcej w ten sposób. No i słuchajcie tego, bo to jest po prostu jakiś hit, jakby ja do niego zadzwoniłam, co nie ogarnęłam sobie to i owo, na luzie wszystko, co nie fajnie było, jakby Mati, siedź na dupie, zaraz pójdziesz, słuchaj mnie, na czym ja skończyłam, aha, a jestem Wladimir. Hodowla kaktusów, no, hodowla kaktusów i mam ten podręcznik do sukulentów.
Ej, Sandra.
Cicho, Martyna, zaraz powiesz, nie przerywaj mi, nie wiesz, że to jest niekulturalnie. No. Obrażaj się ile wlezie. Obrażaj się na wszystko przy każdej możliwej sytuacji. Obrażaj się i strzelaj focha. I nie odzywaj się do drugiej osoby. Osoby, które się bardzo często obrażają, o byle co, albo robią to za często, są zazwyczaj niepożądane w towarzystwie. Jest to generalnie objaw niedojrzałości emocjonalnej, kiedy ktoś się często obraża. Ludzie, których lubimy, zazwyczaj zamiast się obrażać i strzelać w fochy, to staramy się wyjaśnić jakieś sytuacje. Ale nam nie chodzi o to, żeby być lubianym, tylko żeby być znienawidzonym, dlatego trzeba się zachowywać w ten sposób. Dobrze, że sobie hasło do Netflixa przypomniałam. To co oglądamy? Chcę Wiedźmina. Chyba żartujesz, przecież wiesz, że nie lubię fantastyki podszytej czarnymi elfami. Aha, czyli jak ty czegoś nie lubisz, to już tego nie możemy oglądać, tak? Zawsze ty musisz wybierać, tak? Dobra, przepraszam, możemy, możemy to włączyć, spoko. Zamówić coś do jedzenia? Wiesz co, ja stąd idę. Burgery? Burgery? A nie pamiętasz, że wczoraj przechodziłam na wegetarianizm? Nie pamiętasz tego, jak ci mówiłam, że wczoraj przeszłam na wegetarianizm? Nie pamiętasz tego, prawda? Dobra, przepraszam, moja wina, zapomniałam. Sorry. Nieważne. Idziesz ze mną jutro do fryzjera? A że niby powinnam zrobić coś ze swoimi włosami? No, no nie, dla towarzystwa. A, czyli mnie nie stać twoim zdaniem? Sandra, masz pokaźne niedojebanie. Aha, czyli ty możesz, a ja nie mogę, tak? Wiesz co, serio, to już, to już jest przegięcie. Idę sobie stąd. Dobra, idź, tylko drzwi zamknij za sobą.
Kto lubi przebywać w towarzystwie pesymistycznych osób, które ciągle, wiecznie na wszystko narzekają i marudzą? Nikt! No właśnie! Więc jeżeli chcesz zostać znienawidzony przez swoje otoczenie, to koniecznie musisz narzekać. Zawsze, wszędzie, na wszystko i na wszystkich i wszędzie dostrzegać minusy zamiast plusów. Co? Siema Sandra, jak się czujesz? Źle. To chodź pójdziemy na dwór. Zaraz będzie padać, jest zimno. Ogólnie słabo jest na dworze, nie chcę tam iść. No dawaj, polepszy ci się. Okej, jak chcesz, żeby mi się pogorszyło, to proszę bardzo. No widzisz, spoko jest. Ludzie uśmiechnięci chodzą. Jest ohydnie. A to, bo to jest na naród narkomanów i pijaków. Nic dziwnego, że się kuźwa cieszą z byle czego. O, zobacz jakie bociany fajne tam są. Ohydne latające szczury. Tylko auta niszczą. Przecież ty nawet nie masz samochodu. Ale jakbym miała, to bym się założyła, że specjalnie by nasrały na moje auto. Ej, gdzie ty idziesz? I na koniec bardzo, bardzo ultra ważny element, o którym nie można byłoby zapomnieć. Mianowicie, jeżeli chcesz, żeby ludzie znienawidzili cię do cna, <laughs> wkładaj kilka zdjęć na Instagrama dziennie, a najlepiej kilkanaście. Im więcej zdjęć dodasz, im większy zrobisz spam twoich zdjęć, tym bardziej ludzie cię znienawidzą. Więc nie przejmuj się, jeżeli brzydko wyszłaś albo wyszedłeś na jakimś zdjęciu. Zamiast usuwać to zdjęcie, zrób kolejne, wrzuć kolejne. I na i tyle Instastory, ile wlezie. Pokażę dosłownie każdy fragment swojego życia. Że jesteś na wakacjach, że kupiłeś sobie nową bluzkę, że jesteś samotny, że pies ci się zesrał na dywan i na nudne vlogi, o na tym na bardzo nudne, gówniane tematy. Gwarantuję ci, że ludzie ci się wtedy naprawdę znienawidzą do cna. A jeżeli jesteś dziewczyną i masz nowe spodnie, to nie zapomnij, żeby zaprezentować je w lustrze w taki sposób.
Siema, ogólnie dzisiaj jest bardzo nudny dzień. Nic w sumie dzisiaj nie zrobiłam, a mi się nudzi bardzo. Ale no nie wiem w sumie co z drugiej strony bym mogła zrobić. Jest tak zimno, ja już chcę lato. Miałam dzisiaj ogólnie na zakupy, ale nie poszłam, bo zaspałam, budzik mi nie zadzwonił. No i chyba zrobiłabym sobie laminację brwi i rzęs. Co wy na to?
Ogólnie kupiłam dzisiaj jabłka i kupiłam sporo tych jabłek, tylko że nie wiem, czy to jest Ligol czy Szampion. Może wy wiecie, jak wiecie, to mi pomóżcie. A teraz idę ogólnie posprzątać, bo mm, przychodzi do mnie koleżanka, więc muszę mieć trochę czysto w pokoju. Odkurzyłam parapet i go nawet pościerałam. Jest teraz czysty jak chyba jeszcze nigdy. Jestem z siebie dumna. No po prostu wygląda... Kozacko wygląda, kozacko. Patrzcie, dajcie znać, czy wam się podoba. E, siema ziomy, ogólnie wzięłam właśnie prysznic i teraz y, będę troszeczkę odpoczywać, bo dzisiaj był taki pracowity dzień, że trzeba troszeczkę odpocząć.